Dzień dobry, jesteśmy w filii numer 5 Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kędzierzynie-Koźlu i chcieliśmy Państwa zaprosić na wyjątkową, bo wirtualną wycieczkę po naszej bibliotece. Pokażemy nasze zbiory, przedstawimy naszych bibliotekarzy, opowiemy o ofercie, jaką biblioteka proponuje mieszkańcom i pochwalimy się naszą przebogatą ofertą kulturalną. Zapraszam serdecznie.
Dzień dobry. Znajdujemy się w wypożyczalni dla dorosłych i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do odwiedzenia naszego działu. Nasza wypożyczalnia posiada bardzo bogaty i różnorodny księgozbiór. Wyodrębniliśmy dla czytelników szczególnie dwa regały, na których możemy znaleźć nowości i bestsellery wydawnicze. Staramy się uzupełniać je na bieżąco i systematycznie. Na półkach naszej wypożyczalni znajdują się książki z literatury pięknej, jak i literatury popularno-naukowej. Myślę, że znajdą tutaj bardzo interesujące wydawnictwa poligloci, które w ten sposób będą mogli szlifować swój język. W naszych zbiorach możemy odnaleźć również książki, które charakteryzują się dużym drukiem. Muszę przyznać, że wydawnictwa te cieszą się dużym powodzeniem. Chciałabym również powiedzieć o literaturze popularno-naukowej. Są to książki nie tylko przeznaczone dla studentów, ale również możemy odnaleźć tutaj na półkach mnóstwo poradników, począwszy od informatyki, filozofii, psychologii, skończywszy na historii. Bardzo dużą popularnością ostatnio wśród naszych czytelników cieszą się biografie, reportaże, wszelkiego rodzaju książki o podróżach, o sporcie. Chciałabym również zwrócić uwagę, ponieważ mieszkamy na Śląsku, staraliśmy się wyodrębnić specjalny dział, gdzie możemy zapoznać się z kulturą, historią, etnografią Śląska. I bardzo serdecznie zapraszam do odwiedzenia również tego działu. W naszej wypożyczalni mamy również dwa bardzo wygodne fotele, na których można przysiąść i spokojnie przejrzeć albo poczytać książki. Wypożyczalnia prowadzi również usługę rezerwacji i zamawiania książek. Czytelnicy po zalogowaniu mogą samodzielnie przejrzeć katalog, sprawdzić swój stan konta oraz prolongować książki.
Zapewniamy pomoc w doborze literatury i podpowiadamy, co nowego ukazało się na rynku. Chciałabym również powiedzieć troszkę o naszej wystawce, która od kilku lat cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Są to takie wystawki mini tematyczne, które mają zachęcić czytelników po sięgnięcie książek z danej dziedziny. Nasza wypożyczalnia to naprawdę ciekawa i różnorodna oferta. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców i nie tylko do odwiedzin w naszej bibliotece. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Witam w dziale dziecięcym filii numer 5. Czytanie książek powinno być stale obecne w życiu każdego człowieka. Aby tak się stało, miłości do książek należy się nauczyć, będąc dzieckiem. Biblioteka wspiera ten proces poprzez gromadzenie i wypożyczanie odpowiednich książek. Przygodę z książką należy rozpocząć jak najprędzej, dlatego dział dziecięcy wyposażony jest w mnóstwo książek dla małych dzieci. Znajdują się tu książki o różnych kształtach, formatach, a każda z nich to wspaniała przygoda wspomagająca rozwój i zaspokajająca ciekawość świata malutkich czytelników. Są to m.in. serie Pucio, Kicia Kocia czy Akademia Mądrego Dziecka. Dział wyposażony jest również w książki dla młodzieży i dla dzieci nieco starszych. Znaczną część księgozbioru stanowią audiobooki. Są to zarówno opowieści, opowiadania, bajki, lektury i książki do słuchania dla młodzieży. Chciałabym też tutaj polecić wypożyczanie gier planszowych. Mamy ich spory wybór. Są fantastyczną alternatywą dla komputera i telewizora oraz fajnym sposobem na spędzenie czasu w rodzinnym gronie. Bardzo duży nacisk kładziemy na to, żeby dzieci czuły się dobrze w bibliotece. Dlatego jest to miejsce, gdzie nie tylko wypożycza się książki, ale i przyjazna dla nich przestrzeń. Dział wyposażony jest w salę, gdzie znajdują się książki, gry, zabawki i tutaj dzieci mogą się pobawić. Są tu też prowadzone różnorodne formy pracy z małym czytelnikiem. Są to zajęcia, na które dzieci mogą uczęszczać samodzielnie lub z rodzicami, takie jak Bibliomaluch, rodzinne czytanki, ekoferie i ekowakacje w bibliotece, a także kreatywne dziecko. Codziennie odbywają się tutaj też zajęcia dla przedszkolaków i dla uczniów szkół podstawowych, takie jak lekcje biblioteczne, warsztaty biblioterapeutyczne, plastyczne czy literackie.
Zapraszam do jak najczęstszych odwiedzin w dziale dziecięcym. Książki bowiem pomagają dzieciom oswajać świat, otwierać na nieznane, rozwijają wyobraźnię i wspomagają ich rozwój. A im prędzej zacznie się przygodę z książką, tym lepiej. Do zobaczenia!
Znajdujemy się w Centrum Informacji i Edukacji. Pomieszczenie to w większości kojarzy się z czytelnią, gdzie obowiązywała cisza i spokój, ale od dwóch niespełna lat zdecydowaliśmy się w ramach poszerzania zakresu naszych usług przekształcić dawną czytelnię w nowoczesne Centrum Informacji i Edukacji. Zachowaliśmy dotychczasowe funkcje. Największym przywilejem i przyjemnością dla przychodzących do nas czytelników jest możliwość poczytania prasy na miejscu bieżącej, dzienników, tygodników, miesięczników. Mamy ponad 50 tytułów czasopism w tym roku, a archiwalne numery wypożyczamy czytelnikom do domu, z której to możliwości wiele osób korzysta. Oczywiście podstawowym źródłem informacji i pracy w naszym dziale są książki. Ze zgromadzonego tutaj księgozbioru korzystać można na miejscu. Jest to zbiór bardzo bogaty, interesujący, z różnych dziedzin wiedzy. Można tutaj skorzystać z leksykonów, słowników, encyklopedii. Każdy, kto miałby ochotę popracować z książką, dla niego właśnie stworzyliśmy takie miejsce, kącik do pracy, w którym można właśnie popracować ze swoim laptopem. Jest tutaj dostęp do Wi-Fi. Udostępniliśmy też nowe opcje, takie jak możliwość bezpłatnego korzystania z komputerów i internetu. Czytelnicy korzystają też bardzo często z małych usług poligraficznych w naszym centrum, bardzo przydatnych, takich jak skanowanie, drukowanie, kserowanie, bindowanie, laminowanie. Oprócz tradycyjnych książek oferujemy również dostęp do wypożyczania książek w formach elektronicznych za pośrednictwem internetu. Taką bazą informacji, wiedzy o właśnie też i o regionie jest Kędzierzyńsko-Kozielska Biblioteka Cyfrowa, w której można znaleźć archiwalne egzemplarze lokalnej prasy, jak Trybuna Kędzierzyńskich Azotów, Serwus, Nowa Trybuna Opolska. Inną Formą dostępu do elektronicznych książek online jest platforma książek e-book Libra. Można otrzymać w naszym centrum kod do tej platformy i z domu można z niej korzystać, czytać książki poprzez e-booka Libre. Podobną możliwości daje cyfrowa wypożyczalnia publikacji naukowych Akademika, z której można korzystać na miejscu w naszym centrum. Brakuje też zainteresowania kiermaszem za złotówkę w naszym centrum. Funkcjonuje tutaj też punkt wymiany książek w ramach akcji Book Crossing, a na zewnątrz budynku stoi ławeczka zaczytanych, gdzie od października zeszłego roku można przynosić, pobierać, wymieniać bezpłatnie książki. Od 2011 roku przy naszym centrum działa punkt informacji turystycznej. Jest więc możliwość pozyskiwania różnych materiałów, folderów, ulotek związanych z Kędzierzynem-Koźlem, ale nie tylko, bo na tym stojaku mamy mini przewodniki po miejscowościach, miastach pogranicza polsko-czeskiego. Można je bezpłatnie sobie pobrać. Mamy również audioprzewodniki po mieście, które będą prowadziły zainteresowanych historią i współczesnością miasta trasami po Koźlu, Kędzierzynie, Sławięcicach. Przewodniki te są w czterech wersjach językowych: polskiej, czeskiej, angielskiej i niemieckiej. Wszystkich tych, którzy u nas jeszcze nie byli, zapraszamy serdecznie, a tych, którzy nas stale odwiedzają, również zapraszamy i czekamy na moment, kiedy będziemy mogli otworzyć naszą skarbnicę wiedzy, nasze Centrum Informacji i Edukacji.
Znajdujemy się teraz w mediatece. To tutaj możemy wypożyczyć różne zbiory specjalne, takie jak na przykład audiobooki. Mamy ich około 3000 tytułów. Możemy również wypożyczyć filmy, mamy ich około 2000 tytułów. Można również wypożyczyć dokumenty elektroniczne do nauki języków obcych. Korzystają z nich najczęściej osoby starsze, nie tylko młodzi, za co chwalimy. Można również wypożyczyć oraz poczytać na miejscu czasopisma komputerowe związane z grami oraz właśnie Czasopisma na przykład do obróbki zdjęć czy filmów. Także dziękujemy za wypożyczenia i zapraszamy do dalszych wypożyczeń. W bibliotece można również skorzystać z takich usług jak ksero, drukowanie, skanowanie oraz wydruki na ploterze. Mamy również 11 stanowisk komputerowych, które przystosowane są dla wszystkich osób, które potrzebują skorzystać z internetu lub pograć w gry komputerowe. W naszych wypożyczeniach mamy również Czytaka Plus. Jest to takie urządzenie, na które zgrywamy książki do słuchania dla osób słabowidzących. Mediateka organizuje również różne formy spędzania czasu, takie na przykład jak kursy komputerowe dla seniorów, które odbywają się już u nas w Mediatece od 10 lat. Raz w miesiącu organizujemy również dyskusyjne kluby filmowe dla miłośników filmów DVD oraz w soboty dla dzieci są puszczane bajki w sali wystawowej.
Przed nami ostatni punkt naszej wirtualnej wycieczki, czyli nasza sala wystawowo-odczytowa. Miejsce specjalne w naszej bibliotece, ponieważ pozwala nam na spotkanie w większym gronie czytelników, pozwala nam na wspólne uczestniczenie w imprezach kulturalnych. Staramy się, by ściany sali wystawowej nigdy nie były puste. Dlatego też co miesiąc, co półtora miesiąca proponujemy nową wystawę tematyczną. Najczęściej są to prace plastyczne mieszkańców naszego miasta. Obrazy, grafiki, fotografie artystyczne. Zwykle wystawie towarzyszy też wernisaż, który często staje się wydarzeniem artystyczno-towarzyskim. Myślę, że najbardziej atrakcyjną propozycją biblioteki są spotkania autorskie. Mieliśmy przyjemność gościć tych najbardziej znanych twórców literatury: Olgę Tokarczuk, Andrzeja Stasiuka, Leona Wiśniewskiego, Katarzynę Grocholę. Ale oddajemy też przestrzeń lokalnym pisarzom, organizujemy promocje książek, wieczory poetyckie. Dużym zainteresowaniem cieszy się także działający przy bibliotece Klub Podróżnika. Zapraszamy do niego gości, czasem zawodowych podróżników, ale często też osoby, które chcą się podzielić wrażeniami ze swoich wojaży. Z pokazami slajdów, z prelekcjami, nie tylko o miejscach egzotycznych, ale czasem o takich zakątkach Polski, które ich zachwyciły. Wiele miejsca w ofercie biblioteki zajmują zajęcia ukierunkowane na popularyzację wiedzy o naszym mieście i regionie, o jego historii, o tradycji, języku i kulturze. Centrum Informacji i Edukacji systematycznie we współpracy z okolicznymi szkołami przeprowadza dla uczniów zajęcia edukacyjne. Organizujemy także spotkania z historykami zajmującymi się tą tematyką. Oddajemy też przestrzeń lokalnym pasjonatom historii, promujemy książki dotyczące naszego miasta czy regionu. Duży nacisk kładziemy też na obecność w naszej ofercie działań proekologicznych i prozdrowotnych. Popularnością cieszą się organizowane już od kilku lat warsztaty eko-rękodzieła, podczas których z użyciem naturalnych materiałów tworzymy dekoracje i ozdoby.
Nie sposób jest tutaj zaprezentować pełną ofertę kulturalną naszej biblioteki. Aktualna informacja zawsze znajduje się na stronie internetowej i na plakatach. Jesteśmy też bardzo aktywni w mediach społecznościowych i w związku z tym zapraszamy do śledzenia naszej oferty, a przede wszystkim zapraszamy Państwa serdecznie do naszej biblioteki.